Zespołu gospodarzy Marcin Kaczmarek. Dobry wieczór, trenerze. Zanim przejdziemy sobie do pytań, bardzo proszę o krótki komentarz do dzisiejszych zawodów.
Myślę, że krótko. Nie chciałbym powiedzieć za dużo na gorąco. Jedno jest pewne. Tak nie może prezentować się zespół, który gra o życie, który walczy o to, żeby utrzymać dla Gdańska Ekstraklasę. I jeżeli chcemy i myślimy o tym, żeby realnie ten cel zrealizować, to w naszej grze w następnych meczach musi zmienić się w zasadzie wszystko, począwszy od mentalności, odpowiedniego podejścia i tych elementów oczywiście czysto piłkarskich. Jestem bardzo rozczarowany tym, co dzisiaj widziałem na boisku. Oczywiście biorę za to pełną odpowiedzialność i tak, to jest taki dzwonek, myślę, dla, dla, dla wszystkich w tej chwili, bo no, ta postawa dzisiaj, szczególnie w pierwszej połowie, była bardzo słaba i, i trzeba sobie jasno powiedzieć, że, że tak z pewnością zespół walczący o, o, o utrzymanie nie może się prezentować, chcąc myśleć o realizacji tego celu. Tak jak powiedziałem, to, to oczywiście ja przed meczem yy, myślałem zupełnie inaczej. Myśmy byli bardzo, bardzo mocno skoncentrowani, myślę, że zmotywowani również tak wewnętrznie. Oczywiście mieliśmy pewne kłopoty w tym meczu, wypadło nam dwóch kluczowych, ważnych zawodników, Kubicki i Konrado, i to na pewno też miało jakiś wpływ, natomiast to nie jest wytłumaczenie naszej słabej postawy w dzisiejszym meczu i, i to samo powiedziałem na gorąco piłkarzom tutaj w szatni. Tak jak powiedziałem, no jest, jestem tylko człowiekiem i ciężko mi też tak na gorąco tutaj powiedzieć i jakby dogłębnie zanalizować ten mecz. No, z pewnością dużo się, się musi zmienić w naszej grze, bo, bo, bo ja też widziałem to, co widziałem dzisiaj i, i widziałem bardzo słabą Lechię. Ostatnią osobą, która w takiej sytuacji się podda, bo to nie leży w moim, w moim charakterze. Ja wiem, co robimy z zespołem, co robiliśmy z nim od początku mojego pobytu i zdaję sobie sprawę z tego, że oczekiwania w stosunku do nas już teraz na tym etapie były, były większe, natomiast też wiem, w jakiej sytuacji była Lechia i jak, jak, jak trudna to jest sytuacja dalej w tej chwili. Także, a co do, co do spekulacji, no to oczywiście to, to, to w tym zawodzie trzeba liczyć się z każdą, z każdą sytuacją, natomiast No to już jest kwestia poza mną. Ja tak jak powiedziałem, jestem ostatnią osobą, która po dwóch porażkach poddaje się i, i, i cały czas mam taką nadzieję i wierzę w to, że, że ten zespół jest w stanie grać lepiej. Natomiast na pewne rzeczy nie mam wpływu i, i, i tak, czy spekulacje, czy nie, były. Kibice mają prawo czuć się rozczarowani, ja, ja po dzisiejszym meczu również. I tak jak powiedziałem, jakby nie, nie uciekając absolutnie od odpowiedzialności, bo jestem szefem tej drużyny i, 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 i absolutnie yy, zdaję sobie sprawę z powagi sytuacji. Także mam nadzieję, że wszyscy w szatni, tak jak są dzisiaj yy, po tym meczu, wiedzą, że to jest alarm, że to jest dzwonek yy, ostatni na to, żeby no, zacząć punktować i, i, i bo tak, tak naprawdę to wszystko jest jeszcze przed, przed Lechią. Zostało ileś kolejek, te punkty są yy, no gdzieś tam porównywalne. Nie wiem, jak się zakończy jeszcze mecz Górnika Zabrze, prawda? Natomiast generalnie no nie chcę się już powtarzać, no bo nie będę, nie będę mówił tego, tego samego po raz, po raz kolejny.
Czy mamy jeszcze pytania do...
Oczywiście zdajemy sobie na pewno sprawę, że sytuacja jest jakby teraz nerwowa bardzo i, i ona taka, taka będzie, natomiast y, y, to są y, takie pewnie dni najbliższe, które, które będą też w jakiś sposób decydować w kontekście takiego mentalu przede wszystkim, bo to jest y, najważniejsze. Zespół po prostu nie może się poddać, bo jeżeli się podda, to to będzie pierwszy stopień do, do, jakby do katastrofy. Tych metod jest, jest zawsze wiele. Tak jak powiedziałem, na gorąco nie, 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 nie chciałbym tutaj mówić, bo, bo metody są różne. Znacie, jakie są metody. No, metody są mniej drastyczne, bardziej drastyczne. Natomiast ja myślę, że tutaj jest tylu piłkarzy, jakby ja od początku to podkreślam, takich, którzy przeżyli w życiu bardzo wiele, że oni też muszą sobie odpowiedzieć na pytanie, tak wewnętrznie, osobiście, jakby co dalej tutaj z, z ich, z ich, z ich dyspozycją, z też kształtowaniem tej, tej szatni, bo co innego jest, nie wiem, przygotowanie do meczu pod kątem strategii, jakiejś taktyki, co innego jest mental, co innego jest potem często wykonanie i najgorsze, co mogłoby się teraz przytrafić, to wpaść w taki dół, w taką spiralę niepowodzeń, prawda, bo, bo to już Lechia przeżywała, stąd też była zmiana trenera i, i ja to pamiętam, tak, no z jakiejś, z jakiegoś powodu to, to było, to była spirala porażek, spirala niepowodzeń i tak jak powiedziałem, taki mecz powinien być sygnałem na pewno yy, dla nas wszystkich, że, że trzeba yy, no bardzo wiele zmienić yy, w naszej grze, żeby, żeby wrócić na tą ścieżkę punktowania. Oczywiście No to są, to są takie, takie momenty dla mnie też y, trudne jako dla trenera, bo ja byłem przekonany, że po, y, po tej porażce z Koroną, gdzie y, w końcówce mieliśmy kilka sytuacji, mogliśmy równie dobrze ten mecz, ten mecz zremisować, że na, na bazie też tych doświadczeń ta nasza postawa w dzisiejszym meczu będzie diametralnie inna i różna, dlatego no dla mnie to jest też sytuacja mało komfortowa. No ale to jest też taki zawód, że no trzeba sobie radzić w kryzysach i, i myślę, że, że tutaj są takie, takie aspekty, w których trzeba będzie zadziałać w najbliższym czasie. No i próbować ten zespół ruszyć, bo tak jak powiedziałem, no bo to jest już, już taki ostatni dzwonek.